Powiedzieć raporty, zobaczymy, może usłyszymy. To nie, może w następnym wejściu. Jacek, ty coś słyszałeś teraz?
Nie, nie odbieram.
No właśnie, propagacja siadła, wiesz, bo było kolegę słychać. Dobra, to zobaczymy, no. Kto jeszcze chętny do wymiany raportów? Proszę bardzo. Kto do grupy?
Stefan QMD1 Wanda Wanda.
SQ1 Wanda Wanda, czy kolega otrzymał mojego maila?
Kolega otrzymał twojego maila.
Nie otrzymał?
Otrzymał, ale nie odpowiedział.
Aha, no to jakby był uprzejmy, to bardzo bym prosił, żeby odpowiedział w te lub we w te, bo ja po prostu muszę zebrać te odpowiedzi, pozytywne lub negatywne, na ich podstawie podjąć decyzję. Także jeżeli negatywna odpowiedź, to można powiedzieć od razu, jeżeli pozytywna też. Natomiast w przypadku pozytywnej, no to jest dalsza procedura. No, 5, 9 plus 30. Jest 1 Wanda Wanda i grupa SP2 Stefan Cezary Henryka. Jak tam raporty?
No raporty naszykowane leżą i czekają, aż będzie mój czas. Także jak najdzie mój czas, to też. No, będą zgłoszone przeze mnie. A co do SP5 to ja tu tam słyszałem, raz słyszałem, raz nie słyszałem i to tak bardzo, bardzo słabo. Bardzo słabo. Nie wiem, chcesz, żebym teraz podał te raporty, czy później SP2, SH w grupie 101 Wanda Wanda?
Tak, raporty od razu i ewentualnie odpowiedź na zasadzie po prostu czy tak, czy nie na mojego maila i to wszystko od razu natychmiast byłoby najlepiej. SQ1 Wanda Wanda i grupa SP2 Stefan Cezary Henryk.
Okej, zrozumiał, już mówi. Odpowiedź negatywna, to raz, dwa. SP2 SH podaje raporty, to znaczy SQ1 Wanda Wanda podaje raporty, ale dla SP2 SH plus 35 dB, a tak w ogóle wszystkim dobry wieczór. SP2 NDS Jacek, dla Ciebie również dobry wieczór, plus 10 dB. SP5 Olga Adam Adam, tak jak mówiłem, ja tam słyszałem, coś tam słyszałem, ale to nawet raportu nie podam, bo on był mi tam, minął gdzieś tam. Czasami to było i słyszałem tylko, że SP5 Olga Adam Adam i SP5 Olga Adam Adam i to wszystko. SP2 GRP przez 2 dzisiaj jakoś tak bardzo, bardzo mocno, czyli plus 35 dB. I to by było na tyle. SP2 SH w grupie SQ1 Wanda Wanda.
Tak, dziękuję bardzo. Właśnie o to mi chodziło. Wystarczyło właśnie SMS tego maila odpisać, że nie, że dziękuję i wtedy ja sobie odkreślam. Także dzięki bardzo w tej chwili za odpowiedź. Także jeżeli nie uzbieram kworum, to następną taką próbę podejmę przy, jeśli oczywiście dożyjemy, przy tysięcznych próbach, ale to będzie za ileś lat.
Natomiast przy setnych próbuję, ale jak na razie jeszcze nie mam kworum. Dobra, w takim razie czy jeszcze ktoś jest do grupy? Proszę bardzo.
Stefan Paweł 2, Barbara Paweł.
SP2 Barbara Paweł, o ładnie. To samo pytanie, oprócz raportów oczywiście. Czy kolega otrzymał mojego maila i czy odpowiedź jest pozytywna, czy negatywna?
SP2 Stefan Cezary Henryk, grupa SP2 Barbara Paweł, witam, dobry wieczór, Paweł Michalik z tej strony. Otrzymałem maila, ale jeszcze nie podjąłem decyzji, także tutaj no, sprawa wisi. Podam raporty tutaj dla Ciebie SP9, SP2, SPH, Michał, dla Ciebie plus 20 decybeli, 5, 9, plus 20, dla Jacka SP2 Maria Dorota Stefan 5, 9, i SP2 Grażyna Roman Paweł 5, 9 plus 5 decybeli. No i jedną stację jeszcze słyszałem tutaj Wojtka SP1 Wanda Wanda 5, 30 metrów.
Tak, dziękuję. SP2 Barbara Paweł. Okej, w porządku, bo brakuje mi jednej osoby do uruchomienia, wiesz, tego próby jakby zrobienia tego. No jak mi się nie uda teraz, no to po prostu tak jak powiedziałem, za kilka lat. A lokalnych kolegów to tutaj <laughs> mamy takie spotkania, że tak powiem, lokalne grupy kościerskiej, to myślę, że to się da jakoś połączyć. Natomiast próbuję jeszcze, zobaczymy. Także jeszcze powiedzmy jakiś czas jest na decyzję. Jeżeli potem to będzie niemożliwe, no to najwyżej będzie niemożliwe. Ja to zostawiam otwarte. Dziękuję bardzo. Mamy dwie nowe stacje i kto jeszcze do grupy? Proszę bardzo. No to dla dwóch nowych stacji prosimy raporty. SP2 Maria Dorota Stefan Garczyn, proszę.
Garczyn jestem, SP2 SPH i grupa SP2 MDS. Prawie jak ptasie radio mi się kojarzy. Witam serdecznie. <clears throat> Może odbiera nas Maciek SP5, Olga Adam Adam Maćku. Jak odbierasz, to piątka, szóstka dla ciebie. Ja powtórzę raport za to pierwsze zawołanie. Potem było bardzo słabiutko i potem znikło zupełnie. Cześć Wojtku, SQ1 Wanda Wanda, 5,9 plus 30 decybeli u mnie. Jacek Garczyn, oczywiście się przypominam jeszcze raz. I dla Pawła SP2 Bożena Paweł, 5,9 plus 20 decybeli. Tak u mnie na moim wertykaliku rumeliku słyszę. SP2 SPH i grupa SP2 Maria Dorota Stefan.
Doskonale, dziękuję. SP2 Grażyna Roman Paweł przez 2 Legbon. Poprosimy o dwa nowe raporty.
SP2 Stefan Cezary Henryk i grupa SP2
Grażyna Roman Paweł 62. Witam kolegów do was przybyłych, więc dla kolegi SP5 Olga Adam. Macieju było 5-6 w pewnym momencie, ale potem wszystko zanikło przy następnych wejściach. Dla stacji SQ1 Wanda Wanda Wojtku 5,9 plus 25 decybeli. Dla stacji SP2 Barbara Paweł Pawlek 5,9 plus 10 decybeli. Dziękuję. SP2 SPH i grupa SP2 GRP 62.
Tak, cały czas się trzymają duże poziomy sygnału. SP5 Olga Adam Adam jest? Podaj kolego raportu, słyszę, że jest. Podaj kolego raportu, najlepiej po parę razy, proszę, najlepiej po parę razy i dla tych dwóch nowych stacji też.